Jak wygląda sytuacja polskiej ligi w rankingu UEFA po trzeciej kolejce fazy ligowej Ligi Konferencji? W tym tygodniu niestety żadna z naszych ekip nie wygrała swojego spotkania. Mieliśmy dwa remisy, Jagiellonii i Rakowa i dwie porażki, Lecha i Legii, co daje nam dodatkowe pół punktu do rankingu UEFA. Aktualnie Polska zajmuje 12. miejsce w rankingu UEFA, do 11. Grecji tracimy 1,437 tysięcznych punktu. Do 10. Czech 4,225 tysięcznych, a do 9. Turcji 8,125 tysięcznych punktu. Z kolei spoglądając za nasze plecy, 13. Norwegia traci do nas 688 tysięcznych punktu, a 14. Dania 1,394 tysięczne punktu. Oglądając spotkania naszych drużyn w trzeciej kolejce wiemy, że mogło być tych punktów do rankingu w tym tygodniu więcej, no ale cóż, nie zawsze w plecy wiatr. Oby po czwartej kolejce wyglądało to lepiej.